Dzień dobry Państwu. Dzisiaj na warsztacie pewna niespodzianka. Co to miga? Otóż to miga Marantz S D osiem tysięcy dwadzieścia. Yy, magnetofon sprzed wielu, wielu lat, który ma dwie prędkości. Pozostało się jeszcze z magnetofonów szpulowych cztery przecinek siedemdziesiąt pięć centymetra i dziewięć i pół centymetra na sekundę, przy czym chyba cztery przecinek siedemdziesiąt pięć to jest ta niższa prędkość, wyższa to jest ta niższa normalna, a wyższa to jest taka niestandardowa. No i co? Włączymy sobie go. Ustawimy sobie na początku, słuchajcie, zegarek. Pyk. zero, siedem, pięćdziesiąt pięć. Namy. P M. O, pyk. Jest ustawiony? Czy nie jest ustawiony? Włączymy. Nie, coś tu nie zagrało. No to dobra. Jeszcze raz. zero, siedem. Tak jest. I pięćdziesiąt pięć. I memory może. O, i teraz chyba, chyba będzie działać. Tylko mamy siedem pięćdziesiąt pięć, nie P M. No to jeszcze raz. zero, siedem, pięćdziesiąt pięć P M. Memory. Pięknie. Działa. Clock. Dobrze. Teraz go włączymy. No i słuchajcie, mamy co tutaj? Timer set? Nie. Mamy counter i tak to zostawimy. Słuchajcie, magnetofon był w, no, w stanie takim dosyć kiepskim. Było tutaj kilka nawarstwiających się problemów natury mechanicznej oraz elektronicznej. No pierwsze co tu rzucało się w oczy, cały zastygnięty mechanizm. Jest to mechanizm oparty na solenoidach, ponieważ magnetofon jest w pełni elektroniczny. Solenoidy akurat działały, one się nie zastały, ale zastała się cała mechanika związana z silniczkami, ośkami, ciągienkami, z elementami, które przesuwają się tutaj w naszym magnetofonie. No i jako że tutaj cały licznik oparty jest na sygnale kwadratowym z magnetofonu, a ten sygnał kwadratowy, słuchajcie, generowany jest przez, spróbujemy tutaj włączyć lampę, o, przez transoptorki, które tutaj były padnięte w tym magnetofonie. Zarówno po jednej stronie, jak i o, po drugiej stronie. No i trzeba było je wymienić. To są, słuchajcie, stare transoptorki. Gdzie mamy tutaj jakiegoś może nowszego? O, pokażemy jeszcze nowszego. To są stare, a to są nowe o podobnych parametrach, yy, podobnej biegunowości. No transoptorek to jest dosyć proste urządzenie, bo to jest dioda i fototranzystor. Także można było tutaj coś na pojedynczych diodach i tranzystorach zbudować. No ale udało nam się kupić tutaj yy, podobnych parametrów transoptory, nieco większe. Yy, musieliśmy yy, troszeczkę, jeden został zeszlifowany i, i tak dopasowany, że nie blokuje mechanizmu i działa, a drugi po prostu został rozebrany i została tylko ta środkowa część, która tworzy szczelinę i tworzy małe przeloty światła do fototranzystora. Także w tym momencie, no nie byłem pewien, czy to jest ten problem, ale w tym momencie możemy pochwalić się, słuchajcie, sukcesem, ponieważ w momencie, kiedy zapodamy play, mechanizm idzie do góry i magnetofon działa. Licznik inkrementuje, czyli się zwiększa. Także mamy malutki sukces. Mechanika rozruszana, transoptorki wymienione. No poprzednio, kiedy były padnięte, no to magnetofon włączał się i od razu się wyłączał z powodu braku sygnału kwadratowego prostokątnego na, na procesorze. W tym momencie mamy sukces, także mamy play. Zobaczymy teraz, tutaj jest jeden wymieniony, widzimy switch, ktoś już był tutaj. Przewijanie sprawdzimy. No przewijanie będzie tutaj wymagało jeszcze troszkę, podejrzewam, pracy, no bo to nie jest, nie jest tak, jakbyśmy tego chcieli. Ten magnetofon jest, on jest wyposażony, o widzicie, nawet wykrył, wykrył nam przerwę i się włączył. Także to jest, słuchajcie, bardzo zaawansowana technika z zeszłych lat, pionierska można było powiedzieć, ale wrócimy jeszcze do tego przewijania. Ten magnetofon przy przewijaniu, słuchajcie, on, albo może to nie była przerwa, ale brak tego, albo może przerwa jednak. Spróbujemy ją ominąć jeszcze. O, nie, coś to ewidentnie nie ciągnie dalej. Eee, spróbujemy do przodu, ale słuchajcie, do przodu musimy spróbować. Do przodu, do przodu musimy spróbować. Gdzie tu jest nasza jakaś sprytna zworka? Do przodu musimy spróbować niestety, ale na, na krótko. O.
Ponieważ switch jeden nie działa. Do przodu widzicie, też kręci. Jeszcze z malutkimi oporami. Yy, tak, wiem, tam już namierzyłem, tam jest jedno kółko jeszcze na ośce, które wymaga rozruszania i naoliwienia, ale generalnie magnetofon nam działa, licznik nam chodzi. O, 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 widzicie? Widzicie, jak się rozpędza? Ale generalnie w tym magnetofonie rozpędzanie tego magnetofonu to też jest kwestia, słuchajcie, elektroniki, która na początku daje sygnał napięcie mniejsze, a później zwiększa napięcie w miarę, w miarę kiedy przewijanie trwa, aby zapobiec zerwaniu taśmy. Widzicie, wyłączył się, także przewijanie do przodu nam pięknie działa. Przewijanie do tyłu też nam skokowo tutaj działa. Będziemy musieli go troszeczkę tutaj zostawić na takim, na takim przewijaniu, żeby te i jednocześnie naoliwimy te ośki, żeby nam się tutaj rozruszało. No i taka to jest, słuchajcie, technika. Bardzo porządny sprzęt to jest, słuchajcie. Wszystko elegancko zrobione w środku. Kabelki pokolorowane, solidne transformatory. Sam mechanizm też jest bardzo solidny. Kapstan na pasku płaskim. Dużo, dużo powierzchni tarcia. Duża moc. No i co tutaj, co jeszcze? Solenoidy, tak jak mówiłem. Bardzo, bardzo, bardzo fajny, solidny sprzęt. No mam nadzieję, że jak mi się go uda naprawić, to będzie jeszcze służył. Także pozdrawiam serdecznie razem z Marantzem S D osiem tysięcy dwadzieścia. Trzymajcie się.